Here comes the, here comes the, here comes the. Y'all don't really want it like that. Yeah. Here comes the, no. Here comes the, oh. Here comes the. Y'all don't really.
Klata, plecy, barki, klata, plecy, barki, klata, plecy, barki, od tego są ciężarki. Klata, plecy, barki, klata, plecy, barki, klata, plecy, barki, od tego są ciężarki.
Jestem silny, jestem mokry, jestem taki wilgotny.
Ja się rzeźbię, ja tu kwiczę, obciążenia wciąż liczę.
Między siłownią a siłownią robię zdjęcia na N K.
Ósma seria to nie męka, cała siłka z nami stęka. Ubieram podkoszulek, ostro wiążę spodny sznurek. Oliwą się smaruję, może supli dziś spróbuję. Jeszcze nawet nie zacząłem, już przyrost masy czuję.
Niby wszystko już gotowe, ktoś woła na rozmowę. Każdy dobrze wie, gdzie przyjść po porady treningowe. Już minęło pół godziny, a ja zapinam pas. Teraz ostrego treningu nastał tutaj czas.
Teraz muszę się cofnąć po moje rękawice. Bez nich nie jestem mistrzem, a najwyżej wice. Mój bicek już rozgrzany od przybijania sztamy. Inni niech odpoczywają, a my tutaj tak działamy.
Klata, plecy, barki, klata, plecy, barki, klata, plecy, barki, od tego są ciężarki. Klata, plecy, barki, klata, plecy, barki, klata, plecy, barki, od tego są ciężarki.
Jestem silny, jestem mokry, jestem taki wilgotny.
Ja się rzeźbię, ja tu kwiczę, obciążenia wciąż liczę.
Między siłownią a siłownią robię zdjęcia na N K.
Ósma seria to nie męka, cała siłka z nami stęka.
Tylko łapa, barki, klata, a ty biegaj jak swój tata. Za karnet zapłacona, kolejna rata. Mój cel taka klata, przed rozpoczęciem lata. Ja wiem, jak robić pompki, ty pewnie pytasz brata.
Testosteron się unosi niczym mega gęsty dym. Teraz nadszedł czas wypić kolejny płyn. Isostar plus Tiger, no i Mega Mass. Teraz mojej sile nie dorówna żaden z was.
Dzwoni do mnie ziomek, pyta się, co robię. Przecież dobrze wie, że ja pakuję sobie. Z tysiąc pompek dziś zrobiłem, może z dwie opuściłem. Spokojnie, białkiem w tapsach nadrobiłem.
W sumie to na mnie przyszła już pora. W końcu ile mam hodować tego potwora? Szybki rzut oka na me żelazne ciało. Wiem, że takich mężczyzn kobietom było mało.
Co dzień tak ćwiczę i nigdy nie przestaję. Nigdy nie przestaję, nigdy, nigdy nie przestaję. Co dzień tak ćwiczę i nigdy nie przestaję. Nigdy nie przestaję, nigdy, nigdy nie przestaję. Co, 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 co dzień tak ćwiczę i nigdy nie przestaję. Nigdy nie przestaję, nigdy, nigdy nie przestaję. Co dzień tak ćwiczę i nigdy nie przestaję. Nigdy nie przestaję, nigdy, nigdy nie przestaję.